Rozpoczynamy licytację, biorę po dwieście złotych od każdej drużyny i słucham państwa.
Mistrzowie tysiąc.
Mistrzowie tysiąc, bardzo ostro, dwa tysiące po raz drugi.
Dwa pięćset.
Mam dwa pięćset od żółtych, co na to mistrzowie?
Mistrzowie trzy.
Mistrzowie trzy po raz pierwszy, trzy po raz drugi, trzy tysiące po raz trzeci. Sprzedane. I tysiąc sześćset, mam tysiąc siedemset.
Tysiąc siedemset.
Mistrzowie tysiąc osiemset.
tysiąc osiemset od mistrzów, co od żółtych? tysiąc osiemset po raz drugi, tysiąc osiemset po raz trzeci.
Dwa tysiące.
Żółci dwa, mam dwa. Co na to mistrzowie?
Mistrzowie dwa i pół.
Dwa i pół, ostro idzie, dwa i pół po raz drugi i żółci, co na to żółci, dwa i pół po raz trzeci. Sprzedane. sześćset, mistrzowie?
Mistrzowie dwa tysiące.
Dwa tysiące, sprzedane. Na mistrzowie?
Mistrzowie sześćset.
sześćset, żółci?
Siedemset.
siedemset, mistrzowie?
Mistrzowie tysiąc czterysta.
tysiąc czterysta, sprzedane. Rozpoczynam licytację, biorę po dwieście złotych od każdej drużyny.
Mistrzowie siedemset.
Słucham państwa. siedemset, mistrzowie, sprzedana. Słucham państwa.
Mistrzowie pięćset.
Mistrzowie pięćset, sprzedane.